Hej, cześć, siemanko, z tej strony ja, Lux zero dwa i...
Patryk sto dziewięćdziesiąt siedem.
A to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Symulator Farmy dwa tysiące jedenaście, sezon drugi. I już na początku chcieliśmy przedstawić nowe nabytki Patryka i jest to Bizon Z O pięćdziesiąt osiem, z headerem oczywiście. I sprzedał pięćdziesiąt pięć, a kupił sobie Jumza, y, szóstkę, M Z L czy coś takiego.
Szóstkę.
A my idziemy teraz na pole bronować. I, i mam do was takie pytanie. Y, czy chcielibyście, żeby były dźwięki, ale mnie nie było słychać, czy aby mnie było słychać, ale żeby nie było dźwięków?
Lepiej, żeby to było tak razem, no nie?
No, tylko że nie da się tak.
Mm.
Znaczy się by pewnie dało, ale musiałbym mieć mikrofon. Z tego, że nie mam, no to dupa. A i z Patrykiem tak myśleliśmy, czy by sobie nie kupić przyrządów zielonkarskich, takich jak y, tam zgrabiarka, przetrząsarka a, i kosiarka, no i potem przyczepkę samozbierającą. Czy na prasę będziemy wszystko rzucać, a potem na y, wóz, no na paszownik.
Mm. Wiesz co, no może najpierw na paszownik, bo mamy krowy, no nie? Snopków nam za bardzo nie potrzeba.
E, jeszcze przy, e, przyczepka samozbierająca zostaje.
Mm.
Ale zanim na przyczepkę nazbieramy, no to trochę minie.
No.
No i co tam powiesz ciekawego?
Mm. Co mam ciekawego mówić?
Co? No nie wiem, no ty wymyśl temat. O, że...
O Jezu. Mam opowiedzieć ten kawał, co, co ci mówiłem?
No.
Bez urazy dla blondynek.
Wiadomo, nie wszystkie blondynki są głupie.
Mhm. E, jak to było?
siedem siedem.
Aha, no. Dlaczego blondynka nie umie napisać liczby siedemdziesiąt siedem? Bo nie wie, którą liczbę napisać pierwszą. Którą siódemkę napisać pierwszą. Kurde, spaliłem, no.
Badumc.
A nie wiem, w tym odcinku też będziemy siać, czy nie?
Jak starczy nam czasu, no to możemy.
Ale nie wiem, czy przypadkiem zaraz siostra mi nie przyjdzie i nie będzie chciała kompa.
Aha.
Ale chyba raczej powinniśmy zdążyć.
Mm. Pół godziny.
A ty co będziesz siał?
Ja będę siał pszenicę. To pewne. I nie wiem, i chyba rzepak zasieję.
Co zasiejesz?
Rzepak.
Aha. Ja to chyba tylko pszenicę zasieję. Ty, albo właśnie, może byśmy ten rozrzutnik do gnoju kupili.
Mhm.
Ja mam pięć tysięcy, no to byśmy na przykład podzielili się, nie? Łyżkę bym sobie kupił albo tam pożyczył od sąsiada.
No. Mhm. Jezu. Mm.
Kurde, głupio tak trochę bez tych dźwięków.
Dobra, przeżyje się.
Najwyżej na koniec serii kupimy wszystko, wszystkie ciągniki, jakie były i pokażemy, jakie mają dźwięki.
<laughs>
Ej, no to też jest wyjście.
No.
Poporo, popo.
Mhm.
Ej, ile tobie się zostało jeszcze pola?
Nie.
No.
Trzy przejazdy.
A ja już skończę, więc jechać na to drugie?
Jedź.
No to dobra. A ty czym jedziesz?
No. Jungarem.
Jumzem?
Mhm.
Jezu.
Co?
Nic, muszę trochę posprzątać na biurku. A mówiąc posprzątać, zmieść wszystko na podłogę.
<laughs> Czemu?
O, nie będę przynosił zmiatarki czy tam czegoś. Teraz, nie?
Jakie zmiatarki?
Nie zmiatarki czy tam odkurzaczy czy tam czegoś.
Zmiataczki.
Teraz jeszcze klawiaturę.
O, odkurzacz włączył.
<laughs>
Dobra, jeszcze jadę na to drugie pole.
Mm. Ja zawsze sprzątam ten dom, więc mogę sobie rozrzucać wszędzie śmieci.
Ej, lagło cię przed chwilą.
No.
Jeszcze się laguje?
Nie, żartuję. Tylko mi się zaczyna Windows X P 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 P.
Aha, ha, ha, ha.
To ty jesteś Polak mały.
Ty, ja myślę, żebyśmy jeszcze chyba zasiali.
O, zdążymy.
No. <laughs> Komnata tajemnic się otwarła.
Bazyliszek wychodzi.
Ja jeszcze zabronowałem to całe pole, jakby co.
Mhm.
Jest nie zdążyła dobrze wejść, nie?
Spoko.
Nie łoży, bo łuki paru.
Ja jeszcze jadę omijaki pooprawiać i zaczynam siać.
Dobra.
Jezu.
Co?
Nic, wzięło ten. Jadę ciągnikiem, no nie. I mi ja jestem, nie wiem, pół metra z metr od tego ciągnika i mi zawadziło.
O. Bo niektóre ciągniki tak mają.
Mhm.
Dobra, ja idę sobie do Zetorka i zaczynamy siać. O. Zamknę sobie i możemy jechać. Skończyłeś już?
Mhm. No, sieje już.
No to dobrze. Bo ja też już sieję.
Mhm.
Jezus. O. A co będziesz siał najpierw?
O, ja pszenicę najpierw sieję.
Aha, ja też sieję pszenicę.
Mhm.
Mam nadzieję, że będą dobre zbiory, a nie jak jęczmień zasie- zachciało mi się zasiewać. I widok z kabiny, jak to wygląda.
I ty grasz cały czas na widoku z kabiny, czy też z trzeciej?
No tak z trzeciej. No teraz akurat z kabiny gram.
No ja też.
Mm.
Pokazać widzom, jak to by w realu wyglądało.
No aż tak realnie, no to, to, to by nie wyglądało też. U.
No, kamera trzy D, ale to już chyba przy tych nowszych ciągnikach, przy tych klasach i,
Mhm.
i tym tego podobnych.
Może w symulatorze farmy jak będzie się kupywało, no to dodadzą jakieś efekty trzy D, co?
Nie wiem.
Ja bym chciał.
Ja bym chciał, żeby na przykład już w podstawowej wersji były takie coś jak lusterka albo coś.
O, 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 no.
I żeby świnie w końcu dodali.
No.
Ja się pytam, po co mi owce?
Na wełnę.
Hm. Walić wełnę, ja chcę świnie. Ło, lagło się?
Mhm.
To już wina mojego internetu. Tu, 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 tu.
Ile zarobiłeś pola?
Ja?
No.
No tak z trzy czwarte, może trochę więcej. Ja chyba wiem, co zrobimy jako specjalny odcinek.
Co?
Jeżeli pod którymś z naszych y, odcinków będzie po pięćdziesiąt wyświetleń.
Mhm. Może być.
No może byśmy zrobili nową serię?
No coś ty. A, z innej gry, tak?
No. No przecież nie koniec sezonu.
Tak. O Jezu, ja też tak myślałem. Nie?
No, ta. Mi by się by nie, modów nie chciało szukać.
No.
Pi, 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 pi. Kurde, szkoda, szkoda, że tych znaczników nie da się wysłuchać.
No.
Nie zgadniesz, kto u mnie dzisiaj był.
Twój kuzyn.
Nie. No dzisiaj też, ale to o nim nie mówię.
Mhm.
Nie wiem, sąsiadka?
Kto?
Sąsiadka?
Nie.
To nie wiem.
Pani dyrekcja.
Tak?
No. E, zaraz!
Co trzeba?
A czy zaraz zejdę?
Ale nie, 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 pani dyrekcja.
A, nie wiem, coś naprawić. To zaraz będziemy kończyć, bo ten... Sprawa wyjść.
Który samochód?
Co?
Który samochód?
Chevrolet.
Aha.
Klasa. Ej, słychać u mnie jakieś szmery czy coś?
No.
A, to już moja siostra. A długo będziesz?
Co?
Czyli długo. A nie, nic, nic, do siostry mówię.
Ja już kończę siać, więc jakby co, no to bym ci po... Zapomniałem zmienić na rzepak. A dobra, na obydwu.
Mam odjechany pomysł na plakat, tylko musisz mi powiedzieć, czy jest fajny.
Dobra, to już skończymy. To co w następnym odcinku? Rozrzucanie gnoju?
No.
No to dobra.
Ej, jak się znowu.
No obydwu zasiałem ten, pszenicę.
No obydwu?
No.
Ty to jednak jesteś. A może pszenica pójdzie w górę i opłaci się.
Niekiedy mi się to... No. Już idzie w górę w waszą statystykę.
A u mnie stoi.
Tak. Poczekaj, ja za chwilę sprawdzę, no bo się może noty zmieniły. U mnie idzie w górę.
A ile masz?
czterysta jeden.
U mnie też jest czterysta jeden. Taką żółtą kreskę pewnie masz.
Zieloną do góry.
Ja mam żółtą. A to już pewnie wina połączenia czy coś.
O.
Skończyłeś już?
No.
Ja też. To ja już jadę na farmę i będziemy się żegnać.
Mm.
Ups. Prrr. A.
Mm.
Już żegnamy się.
O.
To u ciebie na farmie. Ej. O, stój tak po...
No, idź na swoją farmę.
Stój tak na tle kombajnu, albo po... przesuń się w prawo. O, dobra. Więc komentujcie.
Subskrybujcie.
Oceniajcie.
Łapkujcie.
Ocenia... Yy, żegnałem się z wami.
Lux zero dwa.
I Patryksior dziewięćdziesiąt siedem, więc cześć.
Cześć.